Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj naszym gościem jest pani doktor Małgorzata Chojak z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie.
Dzień dobry Państwu.
Będziemy dzisiaj rozmawiać o tym, czy finanse muszą być nudne i czy nauka o finansach może być ciekawą przygodą, czy pobyt w banku można wspominać z rozrzewnieniem.
Wydaje mi się, że odpowiedź może brzmieć tak, tak i jeszcze raz tak. I dlatego, żeby to udowodnić, przygotowaliśmy w poradniku na stronie internetowej Fundacji Banku Millennium taką propozycję dla rodziców. Propozycję, wydaje mi się, bardzo atrakcyjną, która może pokazać, że rzeczywiście nauka finansów, czy nauczanie finansów, czy edukacja w ogóle finansowa naprawdę może być fantastyczną przygodą i wystarczy na to tylko jeden dzień.
No, tylko jeden dzień. Super.
Tylko jeden dzień i wydaje mi się, że to też powinno zachęcić rodziców, żeby skorzystać z tej propozycji. Dzisiaj czas to pieniądz. I dosłownie, i w przenośni. I chyba każdy z nas wie, że trudno jest wygospodarować chociażby odrobinę czasu, czasami to jest, nie wiem, kilkanaście minut, pół godziny, na tą edukację finansową dzieci, między innymi na edukację finansową dzieci. Dlatego ta nasza propozycja jest oparta przede wszystkim na tym, żeby było to działanie krótkie, jednodniowe, łatwe do przeprowadzenia, a z drugiej strony atrakcyjne i dla dziecka, i dla rodzica. I naprawdę wystarczy tylko jeden dzień, żeby zorganizować świetną wyprawę dla siebie, dla dziecka, może dla rodzeństwa dziecka, a może być to równie dobrze wyprawa nawet z dziadkami po lokalnej okolicy.
A w takim razie proszę powiedzieć, o co chodzi w tej grze, w tej zabawie.
Pierwszym etapem naszej przygody jest przygotowanie poszczególnych elementów. Pierwszym z nich jest wydrukowanie mapy oraz przygotowanie zadań, które będzie miało do wykonania dziecko. Mapa musi obejmować kilka rzeczy, ponieważ jest to ważne dla osiągnięcia pewnych celów zakładanych przez nas. Musi tam być dom, musi być sklep, plac zabaw, bank, no i oczywiście jakiś park. Kolejną ważną kwestią jest przygotowanie zadań dla dziecka, dlatego że będąc w każdym z tych miejsc, będzie miało do wykonania określone polecenia. Tylko jeżeli je zrobi, będzie mogło otrzymać jakąś konkretną odznakę albo możemy wbijać na przykład pieczątki, które będą dokumentowały fakt wykonania zadania, po to, żeby później mógł uzyskać konkretną nagrodę, którą oczywiście też musimy zaplanować. Ważne, żeby była atrakcyjna i dla dziecka, i dla rodzica. Później pozostaje już tylko założyć wygodne buty, zaopatrzyć się ewentualnie w płaszcz przeciwdeszczowy, parę kredek, kartkę do rysowania i możemy ruszać w teren. Element finansów jest zawarty w poszczególnych zadaniach, które ma wykonać dziecko. Na przykład, jeżeli będziemy w parku, możemy zaproponować dziecku dzielenie się zabawkami z innymi dziećmi, albo pożyczanie tych zabawek, albo na przykład znalezienie rzeczy, którymi mogłoby zapłacić, gdyby na przykład nie było pieniędzy. I tutaj już zahaczamy o takie elementy jak dobroczynność, jak dzielenie się z innymi, jak y, tematyka na przykład co by było, gdyby nie było pieniędzy? Czym można by było płacić, czym można by było handlować?
Kolejnym przykładem może być chociażby wizyta w sklepie, kiedy pozwalamy dziecku, dając mu pewną kwotę do ręki, pozwalamy mu, żeby znalazło coś, co chce kupić, wzięło rzecz do ręki, podeszło do kasy, zapłaciło, czyli dokonało zakupy. Myślę, że może to być świetna okazja, żeby wytłumaczyć dziecku pojęcie wartości pieniądza albo pokazać chociażby, jak się płaci kartą kredytową albo blikiem.
Rzeczywiście to jest świetny pomysł, nie tylko na naukę, ale również na wartościowy czas z dzieckiem. Dziękuję bardzo za spotkanie. Dziękuję. Dziękuję Państwu.
Czy edukacja z zakresu przedsiębiorczości niesie za sobą jakieś korzyści dla rodzica?
Myślę, że tak. Wiele treści zawartych w poradniku dostępnym na stronie internetowej Fundacji Banku Millennium jest przeznaczonych właśnie dla rodziców. Są tam wytłumaczone takie pojęcia jak przedsiębiorczość, ekonomia i wiele, wiele innych związanych z edukacją finansową. Ważne jest też to, że rodzice dostają gotowe materiały, które mogą wykorzystać podczas zabaw z dziećmi. Myślę, że poradnik i zawarte tam treści mogą też zmobilizować niektórych rodziców, by korzystać częściej, bardziej powszechnie z bankowości internetowej.
Czy tę grę musi organizować rodzic? Może wystarczą same zajęcia w przedszkolu?
Gra terenowa Superbankier została w sposób świadomy i celowy skierowana przede wszystkim do rodziców. Dlatego, że na dzieci w wieku przedszkolnym najsilniej oddziałuje właśnie środowisko rodzinne. To znaczy, że dziecko naprawdę bardzo marzy i chce być takim, jak jest jego rodzic. Z drugiej strony oznacza to również, że jeżeli nie będziemy w sposób świadomy organizować chociażby edukacji finansowej, to ona i tak będzie się odbywać. Dzieci i tak będą naśladować nas w tym, czy korzystamy, czy nie korzystamy z kart płatniczych, czy płacimy, czy nie płacimy blikiem. Ten proces będzie zachodził, tylko efekty mogą być zupełnie różne.